Witam serdecznie. W tym krótkim filmiku pokażę, jak w luksusowym designerskim ekspresie Diva włoskiej marki Bugatti zaparzyć espresso. Espresso zaparzę z saszetki, którą Bugatti wstępnie dołącza do swojego ekspresu. Umieszczamy portafiltr w ekspresie. Górnym przyciskiem uruchamiamy ekspres Diva. W momencie, gdy włączymy ekspres Diva, na manometrze pojawia się dioda, która sygnalizuje podłączenie ekspresu do prądu. Teraz musimy poczekać, aż zielona wskazówka znajdzie się na polu parzenia kawy. Pod portafiltr wstawiamy filiżankę. Strzałka manometru dotarła do pola oznaczonego symbolem filiżanki i teraz, wciskając środkowy przycisk, parzymy prawdziwe włoskie espresso. Ekspres Diva jest tak skonstruowany, aby jedno espresso parzyło się nie dłużej niż 25 sekund. Kiedy kawa jest już zaparzona, wyłączamy przycisk espresso i voilà, mamy wspaniałe włoskie espresso z pyszną, aromatyczną kremą. W tym odcinku pokażę, jak we włoskim ekspresie Diva marki Bugatti zaparzyć wspaniałe cappuccino. Najpierw musimy zaparzyć espresso jako bazę do naszego cappuccino. Aby móc spienić mleko, na manometrze ekspresu Diva strzałka musi wejść na zielone pole oznaczone parą wodną. Aby espresso nie wystygło, możemy je postawić na podgrzewanej stalowej płycie Divy. Do dzbanuszka wlewamy nieco zimnego mleka. Wskazówka Divy pokazuje, że możemy w tym momencie spieniać mleko i wstawiając dyszę do mleka regulujemy strumień pary. Mleko jest już spienione, wyłączamy przycisk pary i wyłączamy ekspres. Stukamy dzbanuszkiem o stół, tak aby pozbyć się dużych bąbli i wlewamy spienione mleko do espresso. Teraz pokażę, jak w wysokich szklankach można zaparzyć doskonałą coffee macchiato. Zrobiłem espresso, będzie podstawą do coffee macchiato.
Do szklanki wlewamy spienione mleko, troszkę ponad połowę mleka. Powolutku wlewamy espresso. Do wlewania espresso możemy wykorzystać filiżanki bądź dzbanuszki z dzióbkiem. Możemy całość posypać czekoladowymi wiórkami. Dzięki włoskiemu ekspresowi Diva marki Bugatti, dzięki zaparzonemu wcześniej espresso i spienionemu mleku, mamy coffee macchiato.